Myślenice iTV. Wasza telewizja internetowa.
Młodzi mobilni, sięgajmy po więcej to projekt edukacyjny realizowany w Zespole Szkół w Dobczycach. Najważniejszym elementem projektu były dwutygodniowe praktyki zawodowe w Londynie.
Proces rekrutacji był dosyć długi, ponieważ sprawdzaliśmy zarówno poziom kompetencji językowych, czyli polegał na teście z języka angielskiego, na rozmowie kwalifikacyjnej, ale braliśmy również pod uwagę wyniki w nauce z przedmiotów zawodowych, także średnia z tych przedmiotów. Również zaangażowanie w udział w życiu szkoły, czy osiągnięcia w konkursach, pokazach i tak dalej. W sumie w praktykach wzięło udział 55 osób. Pojechaliśmy w dwóch turach. Pierwsza tura w lutym bieżącego roku, druga w marcu. Uczniowie spędzili 2 tygodnie na praktykach. To jest siedziba organizacji, z którą współpracowaliśmy w Londynie, ADC College. Pierwszego dnia po przyjeździe odbyły się takie zajęcia wprowadzające właśnie w college'u.
Po krótkim oczekiwaniu wszyscy uczestnicy zostali zabrani przez host families, to znaczy goszczące ich rodziny, do miejsc zakwaterowania w różnych rejonach dzielnicy Harrow.
Praktyki w Londynie były czasem intensywnej pracy w znakomitej atmosferze.
Praktyki odbyły się w przedsiębiorstwach, firmach informatycznych, w restauracjach, hotelach i w salonach fryzjerskich w Londynie.
Na pewno warto wyjeżdżać za granicę, warto korzystać właśnie z takich programów, które są organizowane w szkołach, bo to pozwala wzbogacić się o cenne doświadczenie zawodowe i na przykład językowe również. Angielski naprawdę mogliśmy podszlifować.
Bardzo różnił się wygląd salonu i ogólne przywitanie klienta jest bardzo przyjaźnie wszędzie. Szef zawsze wychodził do nas, przywitał nas bardzo miło, tak samo klientów. Bardzo byli pogodni ludzie i ogólnie nie różniło się to bardzo umiejętnościami, tylko taką komunikacją.
Specjalne europejskie certyfikaty ukończenia praktyk uczestnikom projektu wręczono 23 czerwca.
Nie tylko nasz rynek pracy jest dla nas istotny, ale też i rynek zagraniczny. Uczeń wtedy nabywa wiele umiejętności obycia się w tym szerszym świecie, no i nabywa umiejętności, które pozwolą mu też starać się o pracę za granicą. Wiemy, że jesteśmy w Unii Europejskiej, więc takie umiejętności są dla nas też również kluczowe, żebyśmy umieli takiego ucznia przygotować do konkurowania na rynkach też międzynarodowych.
Taki dyplom Wypisany przez angielski college na pewno ma jakąś taką moc, tak? Jakiś większy potencjał daje niż te krajowe dyplomy.
Uważam, że to jest jeden z kluczowych elementów naszej rekrutacji, bo nie ukrywam, że przeprowadziliśmy ankietę wśród rodziców przyszłych naszych uczniów i oni zwracali uwagę, że są zainteresowani, by ich dzieci mogły w ten sposób rozwijać swoje talenty zawodowe.
Przy tej okazji nagrodzono również uczniów, którzy wykonali najlepsze prezentacje multimedialne podsumowujące praktyki. Pobyt w Londynie to także sporo wspomnień pozaedukacyjnych. Co będziesz najmilej wspominał z tego pobytu dwutygodniowego w Londynie?
Jeśli mam być szczery, to na pewno jedzenie. <laughs> Ale też zwiedziliśmy naprawdę wiele, wiele miejsc w Londynie i też miałem bardzo przyjemną rodzinę, która nas gościła. Także będę to naprawdę bardzo dobrze wspominał.
Myślę, że najmilej fryzjera, który tam bardzo mnie rozśmieszał na tych praktykach. <laughs> Uczył też nawet języka hiszpańskiego, ponieważ rozmawialiśmy nie tylko na temat fryzjerstwa, ale też o swoich zainteresowaniach. Powiedziałam mu, że bardzo interesuję się językiem hiszpańskim i chciałabym się go w przyszłości uczyć.
Zespół Szkół w Dobczycach szykuje dla swoich uczniów kolejne praktyki zagraniczne.
Nawiązujemy, nie tylko kontynuujemy ten istniejący projekt, ale wykraczamy poza niego. Nawiązujemy współpracę ze szkołą zawodową w Niemczech, gdzie będziemy próbowali również naszych uczniów skorelować z rynkiem niemieckim w ramach już takiej wewnątrzszkolnej współpracy, bo uważamy, że trzeba dawać szerokie możliwości młodemu człowiekowi, aby on miał możliwość wyboru, co dla niego będzie najlepsze.